Jestem na zaporze w Solinie, patrzcie.
O, patrzcie,
Tu są te. Tu jest woda. Teraz nagrywam filmik. Zapora w Solinie jest. U, a widzicie, jakie ryby pływają? Pewnie nie, ale pływają duże ryby. Tata, ale ryby pływają. Czy to jest zapora? Tam jest wszystko. Tam jest Solina. Przejdę się na drugą stronę. Jeszcze raz. No to pa. Może jeszcze z czegoś nagram.